Twoim zdaniem wycisnąłeś ze swojej kariery maksa?
You did everything you could?
Kur...
Fuck, I thought too much about the past before, so I ain't gonna do nothing.
Wcześniej za dużo myślałem o przeszłości, więc już tego nie robię.
So I just, now I'm,
Po prostu jestem.
I heard many times from fans, for example, United States, that he is boring for them.
Słyszałem wiele razy od fanów, na przykład ze Stanów Zjednoczonych, że Gamrot jest dla nich nudny.
yeah, but fuck what the people say, you know.
Jeb to, co mówią ludzie.
He's gonna, you know, fight. I'd love to see him fight Justin Gaethje.
Chciałbym go zobaczyć z Gaethje.
I think he beat Justin Gaethje.
Myślę, że łatwo by go pokonał.
I think he will be.
Z kodem M M A Rocks siedemset sześćdziesiąt złotych bonusu na start.
M M A Rocks, Michał Tuszyński, witam Was serdecznie, a ze mną kolejny z uczestników tego turnieju Fame. Ja cały czas to podkreślam, że jest bardzo sportowy turniej i cieszę się, że tutaj dzisiaj jestem, Norman Parke. Hello, welcome.
What's up, my man?
Witaj, Norman.
Nice to see you again.
Cześć, dobrze Ciebie znowu widzieć.
Maybe some Polish words.
Może to czas, abyś pochwalił się znajomością polskiego.
I know you have to know.
I haven't been here in six months.
Jakieś słowa musisz znać.
Fuck's sake, so I ain't gonna say <laughs> nothing in Polish.
Człowieku, nie byłem tutaj przez pół roku i przez ten czas nie widziałem żadnego Polaka.
Um, Cześć. <laughs> Siemanko. <laughs>
Jestem tu siedem lat, wiem, że muszę się w końcu więcej nauczyć.
Uh, I need to learn. Seven years I've been here. I need to learn more. <laughs> Yeah.
Okay, let's talk about sport first, okay?
Na początek pogadajmy o sporcie.
Because uh, I know you from uh, five, six years maybe, from some uh, M M A event in uh, Sofia, in Bulgaria.
Nasze pierwsze spotkanie było kilka lat temu na gali M M A w Bułgarii.
But
Oh, is that the first time? Yeah.
Tak, to był chyba dwa
yeah, do you remember that?
Yeah, yeah, that was
tysiące dwudziesty pierwszy rok. Tak myślę.
I think so.
uh, August, uh, September, October, uh, September, October maybe or something.
Wrzesień albo październik. Pamiętam, że tam walczył także Załęcki.
Yeah, because Denis Zawinski was fighting, and,
I remember, yeah.
Pamiętam. Ja walczyłem z Jewtuszko w boksie.
and then I fought uh, Jewtuszko boxing.
I remember.
Yeah, so yeah, four, four years. So it's been.
Twoim zdaniem wycisnąłeś ze swojej kariery maksa?
From your point of view, honestly, do you think you did?
Have a chance?
No, not about that tournament. I mean your sport career.
Oh.
You did everything you could?
No, I maybe could have did a little bit more, maybe, but uh, it is what it is.
Nie, może mogłem zrobić więcej, ale jest jak jest.
I don't think too much about the past. I've fuck, I thought too much about the past before, so I ain't gonna do nothing. So I just now I'm.
Kurwa, wcześniej za dużo myślałem o przeszłości, więc już tego nie robię.
I was meant to be fighting the tournament in the U S A and it got cancelled.
Po prostu jestem. Teraz miałem walczyć w turnieju G F L w Stanach Zjednoczonych.
That would have been sports uh, Global Fight League, and then it all fell. We were working with Philip to get the sign the contract, and then they announced the show, and then two weeks later they cancelled the show, and uh,
Pracowaliśmy z Filipem, aby podpisać kontrakt. Oni ogłosili galę, a dwa tygodnie później ją odwołali. I to było na tyle.
and that was it. And then I was like, well, what am I gonna do?
Wtedy pomyślałem, co teraz?
So I was offered to fight bare knuckle fight, but I'm not really into that.
Zaproponowali mi walkę na gołe pięści, ale to nie dla mnie. Nie lubię tego.
I don't really like that game too much.
Why?
Dlaczego?
Uh, you can break the hand easy, you know.
I know that.
The hand can break easy, and uh, I. It's not my sport really, but maybe, maybe I say that, but maybe when I actually fight, maybe I'd like it, you know, maybe it would suit my style. But um, I think you can get a lot of injuries from it too.
Bo łatwo można złamać rękę, dlatego to nie dla mnie, ale może jakbym spróbował, to by mi się spodobało.
And uh, I was looking to fight somewhere, and you know, I was possibly gonna fight.
Może pasowałoby to do mojego stylu. A zatem szukałem walki i Filip napisał, czy chcę zawalczyć w turnieju wagi ciężkiej.
Uh, I heard maybe come, and Philip just texted me like three weeks ago, do you wanna fight the tournament?
A gdy powiedział, jacy goście mają w nim walczyć, powiedziałem, czemu nie?
I said, what tournament? The heavyweight tournament.
Mogę to wygrać.
And I was like, all right, okay.
Krótkie rundy na początku i potem finał.
And he said some guys that were fighting in it, and I said, let's go, why not?
Mogę wygrać, jeśli tam się dostanę. Mam dobre warunki i dobrą kondycję, więc im dłużej trwa walka, tym lepiej dla mnie, o ile nie dostanę czystego ciosu.
I've got a good chance too. Short rounds at the start, and then final fight, I've got a good chance if I get to the final, because I've got good attributes too, you know.
Są tutaj duzi, groźni zawodnicy, ale ich da się pokonać, bo są wolniejsi. To tylko dwie rundy po trzy minuty.
As long as you don't get caught clean punch, got good attributes to, to win.
Możesz punktować i uciekać. To może sparaliżować wielu zawodników.
If you get to the final as the fight goes longer, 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 it's more in my favour.
Pamiętam moją walkę z Pasternakiem, on wtedy nie chciał walczyć. Jak trafiłem go lewą ręką, to zobaczyłem, jak się cofa i to zmieniło cały pojedynek.
Someone who's got good stamina, got good punch. So, uh, but there's dangerous fighters in this, uh, tournament, big guys too.
Więc nieważne, jak ktoś jest duży, jak dostanie cios, to może go mentalnie wyłączyć do końca walki.
But big guys can be beat. They're slower, and it's two rounds, two rounds, three minutes.
Może się zdarzyć i dużym, i małym, ale wiem też, że kategorie wagowe są po coś i muszę być ostrożny.
You can, you can point score and move away, and this is the game you wanna play.
Jeśli w pierwszej walce trafię na dużego gościa, muszę bardzo uważać, blokować, dobrze kontrować, celnie trafiać, żeby ciosy miały znaczenie, uważać na kopnięcia, mądrze ich używać, nie kopać, żeby się uszkodzić, tylko żeby zdobywać punkty.
You can get the respect by catching them, you know, and this can freeze a lot of people. When I fought Pasternak, I remember. When I fought Pasternak, I remember why I fight me. He don't come to fight me. And I remember when I threw left hand and I caught him and I said this, and it changed his whole fight.
Naprawdę mam bardzo dużą szansę.
So no matter how big they are, you can get caught with a punch by someone, and it can get your attention. That can mentally switch you off just for the rest of the fight. It can happen. It can happen. Big guys, can happen small guys. So I know that can happen, but I'm <laughs> aware that there's weight categories for a reason, and uh, I need to be careful if I fight someone big in the first round. I need to be very careful and watch, block good counter punching, make my punches count, be significant with the punches, watch the kicks, be smart with the kicks too, not kick to get injured, you know, try and kick to uh, score the points. And uh, I think I've got a good chance. I think I, I really think I've got a really good chance.
I like the way you're thinking, but is that tournament
Podoba mi się sposób, w jaki myślisz, ale czy ten turniej to dla ciebie tylko kwestia pieniędzy?
only for you about money, or maybe there is a sport challenge for you?
Czy może to też jest wyzwanie sportowe?
Well, there is a sports challenge too, of course. Like I, I, you have to win the tournament to make the money.
Oczywiście, że to jest wyzwanie sportowe. Musisz wygrać turniej, żeby zarobić pieniądze.
That's it. That's simple.
Tyle. To proste.
But there is some money for start.
Ale jakaś kasa na start też jest.
Yeah, yeah, but like not like you think. But I mean, you need to win the tournament to make the money. That's the only reason why to, you need to win to make the money.
Tak, ale nie tak dużo, jak myślisz.
Simple as that's the end of.
Musisz wygrać turniej, żeby zarobić. Tak to działa.
I mean,
Jak wygrasz turniej, dostajesz bardzo dobre pieniądze, więc to oczywiście też motywacja.
I'm not gonna talk too much about it, but uh, you need to win the tournament, and you win the tournament, it's very good money, of course. What's the prize? One million zloty, yeah. It's gold. So that's obviously the motivation too. But I'm not just, uh, when I was getting ready to fight for the tournament, and then the tournament cancelled, I never trained for a wee while, and then I went back to training, and then now I've been training, uh, changing my style of fighting.
Wiesz, właśnie wtedy, kiedy przygotowywałem się do walki w turnieju, on został odwołany. Przestałem trenować na chwilę, potem wróciłem na salę i teraz znowu trenuję. Zmieniam styl walki, teraz bardziej boksuję.
But I'm more like boxing.
Lubię boks bardziej niż kopanie, bo w każdej z ostatnich walk rozwaliłem sobie stopę.
I like to box more than kick. I'm not really like to kick much, but uh, you have to be careful with the kicks too, because every time I kicked in my last fights, I've hurt my feet.
Muszę być mądry, myśleć, używać głowy w walce, presować, kontrować, blokować, sprawdzać kopnięcia i być sprytnym.
So I have to be smart.
Ale tak, to oczywiście wyzwanie sportowe, bo walczę z większymi gośćmi.
Think and use your brain when you fight. Uh, look Pressure, counter, block, check kicks, be smart.
Ja jestem najniższy, maksymalnie ważę dziewięćdziesiąt kilo, ale w walce będę miał jakieś osiemdziesiąt siedem kilo. Chcę być lżejszy, żeby móc wyprowadzać więcej ciosów, bo jeśli potrafisz zadawać, zadawać i zadawać ciosy, możesz pokonać tych dużych w krótkich rundach.
And uh, but yeah, of course, it's a, it's a sport challenge 'cause I'm fighting guys bigger. Like I'm the shortest. I'm ninety, uh, maximum ninety kilos. But at the fight, I'm going to be, going to be about eighty-seven kilos. I wanna be lighter because I wanna make sure like my output's really, really high. Because if you can output, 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 you can beat these big guys uh, in them shorter rounds. But they can be dangerous also. So it's like fifty fifty. No. I sparred with guys half my size and the uh, really good kickboxers.
Sparowałem z gośćmi dwa razy mniejszymi ode mnie, naprawdę dobrymi kickbokserami, są twardzi.
You know, you try to overwhelm them, but they can move, they can punch, they can win all the rounds.
Próbujesz ich zdominować, ale oni się ruszają, uderzają, mogą wygrać wszystkie rundy.
So it can be done that way, but you have to be careful.
Da się to zrobić, ale trzeba uważać.
Another question from other universe, Mateusz Gamrot. What is wrong with him in U F C?
Teraz pytanie z innego świata. Co z sytuacją Mateusza Gamrota w U F C?
Because from my point of view, he deserves for more from U F C, because when they need him, he's ready
Z mojej perspektywy zasługuje na więcej, bo kiedy go potrzebują, on zawsze jest gotów, ale nie dostaje wiele w zamian.
Yeah, what?
always. But there's no payback f- for me.
Yeah, what? Yeah. But he's getting fight. He's fight. He's getting fight. Uh, he's getting paid good money to fight. He's fighting. He uh, the fight with Dan Hooker was a wee setback, but he stepped in there and he looked just a wee bit tired in the fight, just, but it was very close.
Ej, ale on dostaje walki, dostaje dobre pieniądze. Co prawda walka z Danem Hookerem to był mały krok wstecz. Pamiętam, że wszedł do oktagonu i wyglądał na trochę zmęczonego, ale walka była bardzo bliska.
I thought Gamrot was could win that fight. I thought he should go, but you know, I've been to Brazil.
Myślałem, że Gamrot powinien wygrać, ale sam kiedyś byłem na walce w Brazylii i mnie też to spotkało.
It happened to me. Split decision goes the other way. I know, but I felt that Gamrot won that fight.
Decyzja poszła w drugą stronę.
So, and Hooker did a good job.
Ale Hooker dobrze się spisał, był przygotowany na walkę, dobrze bronił obaleń i wywierał presję na Gamrota ciosami.
Hooker was prepared for the fight because he really defended the takedown and pressure on Gamrot and with strikes and forced him to shoot and then get tired.
Zmuszał do, go do klinczu, przez co się męczył, ale i tak myślę, że Gamrot to ukradł.
But I still think Gamrot nicked it. And uh, and then his last fight, I just seen the highlights, but he won the fight.
A potem w ostatniej walce widziałem tylko skróty, ale wygrał walkę.
He won all rounds. This guy, uh,
Wygrał wszystkie rundy z tym gościem z Czech, z Kleinem.
Uh, Klein, yes.
Tak, i wygrał walkę, więc moim zdaniem jest w najlepszej piątce.
yeah, yeah, and he won the fight. So I think he's he's in top five.
I heard many times from fans, for example, United States, that he is boring for them.
Słyszałem wiele razy od fanów, na przykład ze Stanów Zjednoczonych, że Gamrot jest dla nich nudny.
Yeah, but I don't think I don't think he's worn. I think he's really, because a lot of pressure on him because he's not like don't look like a proper striker, but he is actually, he's got heavy punches, doesn't he?
Ta? Ja tak nie uważam. Nie sądzę, żeby był nudny. Myślę, że jest na nim duża presja, bo nie wygląda jak typowy stójkowicz, ale nim jest.
And he's unorthodox. But I like his takedown uh, timing, and the takedown is very good, and his grappling's really good.
Serio. Ma ciężkie ręce, jest nietypowy, ale podoba mi się jego timing na obalenia.
He ground and pounds, good control.
Ma bardzo dobre obalenia, a jego grappling jest świetny.
Um, but some people just maybe uh, not naturally look like a striker, even though they can strike.
Ground and pound i dobra kontrola. Niektórzy po prostu nie wyglądają jak uderzacze, mimo że potrafią uderzać. On potrafi to robić, ale wraca do swoich korzeni, do zapasów i trzeba robić to, co się umie najlepiej.
He can strike, but he just likes to go to his roots where he's grappling. And uh, you got to do what if this is the highest level.
To jest najwyższy poziom.
You know, he could end up just trying to strike with some guy and get beaten and lose the fight and be like, oh, fuck, I wish I had went and grappled him more.
Mógłby spróbować walczyć w stójce i przegrać, a potem żałować. Kurwa, mogłem obalać.
You know, so he, he sticks to what he's good at, and that's what you got to do, and that's it.
Więc trzyma się tego, co potrafi i dobrze robi. Jebać to, co mówią ludzie. On robi swoje.
Fuck what the people say, you know.
Może zaraz zawalczy z kimś z czołówki.
<laughs> He's gonna, you know, fight and end up uh, a chance to fight someone in the top.
Chciałbym go zobaczyć z Gaethje. Myślę, że łatwo by go pokonał.
I'd love to see him fight Justin Gaethje.
Tak, pokonałby Gaethje.
I think he beat Justin Gaethje. I think he will beat Justin Gaethje.
Obaliłby go i kontrolował w parterze.
I think he beat Justin Gaethje easy.
Gamrot trenuje z Dustinem i słyszałem, że kontroluje go na treningach.
I think he will. I think he will uh, uh, take Gaethje and control him on the ground.
Zobacz, on wygrał z Tsarukianem na przestrzeni pięciu rund.
Hope so. I think he would, yeah. Uh, like he trained with Dustin Poirier.
Przegrał pierwsze dwie, ale wygrał trzy ostatnie.
I hear he, he controls with Dustin Poirier.
A Tsarukian jest numerem jeden w rankingu. Walka była bardzo wyrównana, ale Gamrot wygrał na sto procent.
Um, so he beat Tsarukyan <laughs> five rounds.
Przegrał pierwsze dwie, ale trzy ostatnie wygrał na pewno.
He three rounds to two. He lost the first two and he won the last three.
Pytanie, czemu Tsarukian nie chce rewanżu z Gamrotem?
So, and Tsarukyan is number one contender.
Jakbym przegrał tak blisko, to bym chciał się
It was really close.
Yeah, but Gamrot one hundred percent won the fight.
zrewanżować, ale on nie chce, bo teraz jest wyżej w rankingu, a Gamrot trochę niżej, ale i tak powinien chcieć.
He lost the first two. Tsarukyan lost, won the first two. He did. And then the last three rounds, Gamrot won.
Może chce zdobyć pas, a potem walczyć z Gamrotem o tytuł, ale teraz w grze jest Topuria.
For sure, he did, yeah. He won the last rounds for sure. Why he not want the rematch with the Gamrot? If I lost to Gamrot, you know, like uh, the Tsarukyan, I would say, right, I want the rematch. You don't want the rematch because he's up there and because Gamrot's a little bit lower. But you would want the... Maybe he wants to get the belt and then Gamrot fighting for the belt or something. But now, Topuria is in the mix now. Yeah.
Okay, the last question. Are you surprised about Jon Jones' retirement, or maybe there's no surprise?
Okej, ostatnie pytanie. Zaskoczyła cię emerytura Jona Jonesa, a może to żadna niespodzianka?
I wanted to see him fight with uh, uh, Aspinall. Aspinall's a beast. So, and Aspinall is fucking good too.
Nie, chciałem go zobaczyć z Aspinallem, bo Aspinall to bestia.
You know, he's fast, uh, heavyweight, very fast for a heavyweight.
Bardzo szybki jak na wagę ciężką, dobry timing, dobre zapasy. A Jones, on powiedział nie, nie chcę tego.
Good timing on his punches.
Bo Aspinall znokautował ruskiego, Pawlowicza w pierwszej rundzie, złapał go czysto i myślę, że Jones pomyślał nie, dziękuję.
Good grappling too. Uh, and Jon Jones is just like, no, I don't want to <laughs> that.
Ale i tak Jones jest jednym z najlepszych w historii, nie musi walczyć z Aspinallem.
Because he knocked out the Russian guy, you know, Aspinall.
Zawsze znajdzie się ktoś nowy, kto będzie chciał go pokonać.
Pavlovich, or, yeah, Pavlovich. He knocked him out first round.
Może wróci, może jeszcze zawalczy, może z kimś innym, kto jeszcze?
And just boom, caught him. I think he was like, nah, I stay away from that.
Może, że... Mówi, że chce superfighty. No to byłby superfight, Aspinall to jest superfight.
But Jon Jones, he's still be uh, classed as one of the best fighters ever, you know, don't matter. Don't need to fight Aspinall. There's always gonna be someone next, someone next, someone next to try and fight him. But maybe he'll fight in some, I don't know, so maybe he'll come back and fight some, who else? He says he wants super fights. Sure, that is a super fight. Aspinall is a super fight.
Może chce walczyć z tym z kickboxingu, Brazylijczyk, jak on się nazywa?
Maybe he wants to fight, I don't know, the kickboxing guy who lost, uh, Brazilian guy, what's his name?
Pereira.
Yeah, I think he wants to fight Pereira, but he knows he'd take Pereira down, smash him on the ground, I think. Fight someone.
Tak, może z Pereirą, ale wiedziałby, że go obali i zmasakruje w
Yeah, good fight.
Yeah, yeah, it'd be a good fight, you know, yeah.
parterze. To byłaby dobra walka.
So, but I could probably see, like, the way he did with uh, the rematch with uh, the guy from Sweden. Heavyweight, light heavyweight guy from Sweden.
Ale może to będzie tak jak z tym gościem ze Skandynawii.
What's his name?
Jak on się nazywał?
Blonde hair. He's retired now.
Gustafsson?
Gustafsson. The rematch. He smashed Gustafsson, you know.
Tak, jak z rewanżem z Gustafssonem. Rozwalił Gustafssona, myślałem, że Gustafsson lepiej się pokaże, ale Jones wyglądał świetnie.
And I thought, you know, Gustafsson would did better, but Jones looked good in that fight. But
Okay.
yeah.
It was a good interview, not only about freak fighters, but also about sport.
To był dobry wywiad, nie tylko o frikach, ale też o sporcie. Dzięki i powodzenia, przyjacielu.
Thank you and good luck, my friend.
Cheers, bro. Thank you.
Dzięki, bracie.
Yeah.
Dzięki.
Thanks.